Dzień dobry, BoBiK, e, rolnik, witam serdecznie, jesieniarz w ogródku.
Ale to jest taki rodzaj tuneli.
Dobra, e, pora na kolejny segment zakupkowy. Tym razem byliśmy, by-, było się w Ikei. E, I co? Uwaga, uwaga. E, mniejsze rzeczy generalnie, bo raczej nie, nie chcę tak szaleć za bardzo. Natomiast e, z takich rzeczy o dziwo potrzebnych, dwa pudełka na kable. To jest dosyć istotne. Ale przede wszystkim najpiękniejsze, co Halloween się zbliża. Streamowanie halloweenowe. E, przecudowny kubek. No Boże, jak to jest piękne. Fajny jesteś. I jeszcze um, taka dynia fajna, w której można postawić sobie świeczkę, świecę. E, mało tego, miałem nadzieję na więcej, ale jeszcze do Halloween trochę czasu, jak nagrywam.
Mamy generalnie już tak bliżej końcówki października i to jest już przepiękny moment. Już jest tak złocisto ładnie. Pokazać? Co?
Gorczyca.
Mówię gorczyca. Posiana jest. No to można jednak na jesień mieć zielono na ogrodzie. Piękna pogoda. Piękny październik. I kończymy ten październik, ten vlog. O dziwo wyszło lepiej niż spodziewałem się. Myślałem, że ten miesiąc będzie gorszy, a w sumie był dosyć przyjemny. Mam nadzieję, że ten vlog też był e, przyjemny. I do przyszłego.